Cześć, ja jestem Szymon, y, a to jest mój pierwsza, to jest moja pierwsza audycja y, radiowa, że tak powiem. A więc zaprasz-, chciałem w tym, w tej audycji zaprosić y, na pewno, pewne konto. Y, link do tego konta powinien wam się wyświetlać na ekranie, albo chociaż y, będzie w opisie tego filmu. Ale przejdźmy do sedna. Chciałem wam, was y, przekierować na to konto, y, ponieważ na tym koncie już nie będę wrzucał żadnych filmików. I jeszcze tak, nie wiem, może dajcie łapki w górę, jeżeli mam zostawić to konto, a daj minu, to znaczy łapki w dół, jeżeli mam to konto usunąć. E, no i chciałem wam zaprosić na konto Simon sześćdziesiąt dwa. Jest to moje drugie konto, lecz nie mam na nim jeszcze żadnych filmików, ale za niedługo się pojawią. Chcę zgarnąć naj-, najpierw, żebyście wy dowiedzieli się o tym koncie. No i potem będę wrzucał na to konto filmiki. Także serdecznie was, wam polecam i zapraszam na tamto konto. Na to, no nieważne, na tamto konto Simon sześćdziesiąt dwa. Więc wchodźcie i nie zawahajcie się kliknąć przycisku subskrybuj. Dziękuję za obejrzenie tego beznadziejnego filmiku. Yy, I no, jak już wcześniej powiedziałem, dajcie łapki. Cześć.